Buongiorno.
Czwarty dzień szykowania na Sycylię. Jestem śpiąca. Dzień dobry. Na 9:00, tak.
Jeden ten pistacja ma, nie, ten.
Ja to chyba wezmę. Byliśmy na targu. Jesteśmy teraz na targu. <laughs> Jesteśmy. Namierzałam już włoskie słodycze.
Buongiorno.
To jest najlepsze na świecie. To wszystko musimy przejrzeć. Mamy milion.
Superancka bluzeczka.
10 na 10?
10.
No, bluzka zostaje. Spodenki mamy takie, albo drugie mamy takie. Teraz mamy buty. Z tych na słupku zostawiamy te czarne. <laughs> Te sandały zostawiamy. Ej, no na nagraniu to wygląda ładnie, ale obydwie te rzeczy, bo są mega prześwitujące. To jest mega śliczne. Patrz, te cygańskie bransolety jak pasują.
No, No.
Z tej bluzki oba rozmiary zwracam, bo jest jakoś mega dziwnie uszyta. Mamy tą bluzkę. Ej, to by się podoba, tak? Mhm. Chyba nie. Nasza aura zakupowa trwa. Ej, ja muszę chodzić sam na zakupy, bo wtedy kupuję. I mamy nasze bransoletki cygańskie.
Coś jeszcze to proszę wołać.
Z zewnątrz czy w środku?
Na zewnątrz.
Serio?
Nie.
Przygotowania do Sycylii. Bardzo.
Benvenuti al Multimedia Fountain Park. Tra soli 10 minuti inizierà lo spettacolo intitolato Varsavia.